Internauci oburzeni zachowaniem Kaczorowskiej w Tańcu z Gwiazdami. Brak klasy. Finał siódmego odcinka Tańca z Gwiazdami wielu zaskoczył. Z programem pożegnali się Agnieszka Kaczorowska i Marcin Rogacewicz. Po ogłoszeniu werdyktu widzów para miała okazję powiedzieć kilka słów przed kamerami. Jednak internautom nie spodobało się to, co usłyszeli. Czy ona potrafi chociaż raz mieć klasę, zastanawiają się widzowie. Siódmy odcinek Tańca z Gwiazdami przyniósł sporo niespodzianek. W show pojawił się Maciej Musiał, który zorganizował uczestnikom maraton tańca. Maurycy Popiel zdobył się na szczere wyznanie przed kamerami, a Katarzyna Zillmann namiętnie całowała się ze swoją taneczną partnerką. Jednak to finał odcinek przyniósł najwięcej emocji. Tak Agnieszka Kaczorowska skomentowała porażkę w Tańcu z Gwiazdami. Agnieszka Kaczorowska i Marcin Rogacewicz byli jednymi z faworytów do sięgnięcia po kryształową kulę. Ich występy na parkiecie Tańca z Gwiazdami zawsze były okraszone dużą dawką namiętności i uczucia. Wszak prywatnie także tworzą parę. W siódmym odcinku programu również nie szczędzili sobie czułych gestów przed kamerami. To jednak im nie pomogło i musieli zakończyć swoją przygodę z Tańcem z Gwiazdami. Decyzja widzów, że to właśnie oni odpadają z show, najwyraźniej nie spodobała się Agnieszce Kaczorowskiej. Gdy po ogłoszeniu werdyktu aktorka wzięła do ręki mikrofon, wbiła szpilę uczestnikom show, którzy pozostali w Tańcu z Gwiazdami. Tańczysz lepiej niż niektórzy tutaj, zwróciła się do Rogacewicza. Później Agnieszka Kaczorowska powiedziała, że w ostatnim czasie mierzą się z hejtem i że w końcu będą mogli mieć czas tylko dla siebie. Możemy schować się w domu przed całym hejtem. Nie macie o nas zielonego pojęcia, powiedziała łamiącym się głosem. Później wyznała Marcinowi miłość i pocałowała. Internauci nie zostawiają na Kaczorowskiej suchej nitki.
Słowa Agnieszki Kaczorowskiej oburzyły sporą część internautów. Od razu zauważyli, że tancerka wbiła szpilę innym uczestnikom i że nie potrafi pożegnać się z klasą. Pokazali swój poziom dziś, odwracając się od kamery. Cały odcinek zachowywali się, jakby to była prywatna sytuacja. Ale nie fajnie się pożegnali. Dowalając innym i nikt nie chciał nawet do nich podejść, przytulić się. Tańczysz lepiej niż niejedna osoba tutaj, serio to można było powiedzieć osobiście. Zgadzam się, że hejt jest zły i tu często przesadzony, ale sama wbija innym szpilki, pożegnanie też bardzo niezręczne.